<coughs> Dziękuję za nazdrówki. Cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w grę pod tytułem Five Nights at Freddy's 2. Five Nights at Freddy's w kartach społeczności wygrało dużą przewagą, więc nagrywamy Five Nights at Freddy's. I czy dzisiaj skończymy FNAFa 2? To się przekonamy. Zostawcie like oraz suba. I chciałbym was przeprosić ze względu, że będę cicho. Po prostu gardło mnie boli i prawie, że nie mogę gadać. Więc wybaczcie, a my lecimy do odcineczka. Dobra, Phone Guy do mnie dzwoni na szczęście. Już tyle zeszło. Czy was nie pogrzało?
Oh, hello. Hey there, night four. I told you you'd get the hang of it. Okay, so just to update you, there's been somewhat of an investigation going on.
To była taka taktyka na to, nie?
We may end up having to close for a few days. I don't know. I want to emphasize, though, that it's really just a precaution.
Już tam kogoś mamy. Foxy.
Fazbear Entertainment denies any wrongdoing.
Foxy.
These things happen sometimes. So it'll all get sorted out in a few days.
Foxy.
Just keep an eye on things, and I'll keep you posted. Just as a side note, though, try to avoid eye contact with any of the animatronics inside of the museum.
Dobra, zeszedł albo ktoś nowy weszedł. Nie zeszedł, czyli Balon nie, nie ma mowy.
Someone may have tampered with their facial recognition system. We're not sure. But the characters have been acting very unusual with the rest of the staff.
Balon śmieć, nie ma mowy, że przyjdziesz do mnie.
They interact with the kids just fine, but when they encounter an adult, they just stare. Anyway, hang tight, it'll all pass.
Nie ma takiej opcji, nie ma.
Good night.
Już jest pierwsza je. Cześć Foxy. Musisz być taki upierdliwy. Dobra, poszedł. Dobra, no spokojnie ogrywamy. O, Mangle jaka straszna. Nikt. Póki nie słyszę alarmu, to wiem, że nikt nie idzie. Foxy, nie? Tak. On zawsze musi przyjść, nie? Uprzykrzyć mi życie, kto... No i... Witam pana Boniacza, nie? Zniknęli. Nie, ktoś znowu przyjdzie. Wenty! Rozumiem.
Odejdź! Ja muszę marionetkę nakręcać. O, Foxy przyszedł. Tak. Jak zawsze. Ale jestem dobry w tego FNAFa 2. Mangle! Poszła. Haha! Oby nie było późno. Aha, aha. Rozumiem. Dwa odcinki FNAFa 2 już koniec. Tryhard, kurde, ze mnie. Ja Mangle. Ja tu muszę marionetkę nakręcać. Nikogo. No i przyszedł, nie? Fox, nie? Jak zawsze ty musisz przyjść i uprzykrzyć życie. Już było tak spokojnie. Poszedł. Na spokojem. No i Mangle! Odejdź! O nie, weszło mi tu. Dobra, poszło. Ale wenty, wenty, wenty. Balon śmieć. Słyszę cię. Idzie tu, nie, nie. Foxy! Przecież to już wiadomo, że to ty przechodzisz. O no, nie, poszedł? Czy to nadal chodzi? Przyszedł tu kolejny. Odtwarzowiec, kurde. Jeszcze Mangle tu. Dajcie tu. Mangle wenta jest. Ale ciebie muszę rozproszyć.
Za chwilę mnie marionetka zjumpscaruje, odejdź, odejdź! No i w las, no i w las. No ja nie mogę. No bo Balloon Boy mi weszedł, Chica mi weszła, marionetka za niedługo by mi weszła. Jeszcze Bonnie by już blisko, co ja miałem zrobić? Już tutaj jest, nie? Już tu. W ogóle znacie takiego easter egga we FNAFie? Że FNAF 1, FNAF 2 i chyba FNAF 3 to jest zrobione w obrazkach? To są same obrazki tu. To nie jest gra, tylko obrazki. Teraz się ruszamy, patrz, zmieniamy kamerę. Gdzie są obrazki po prostu. To są obrazki. To wszystko, nawet to jest obrazkami, nie? No i się ruszył, no i się ruszył. No i się ruszył. Jakby nie mógł poczekać. Przyszedł Foxy. Tak, Foxy. Jeszcze balon idzie. Najgorsze duo. Dobra. No i któż to? No Bonnie. Ale on w ogóle alarmu nie wydaje, jak przychodzi. Czyli wiemy, jak nie będzie słychać alarmu, a latarka będzie tu migać, że nie będzie się chciała włączyć, to będzie wiadomo, że to jest Bonnie. No i Foxy przyszedł. Co, Foxy? A Bonnie jest jeszcze bliżej! Dobra, już go nie ma. Ale Mangle jeszcze idzie przez wenty zapewne. Nie. Tutaj Mangle przyszła? Nie. Odejdźcie!
Czego? Odejdź! Ja pierdzielę, marionetki! Dajcie mi marionetkę dokręcić! Kurde! No już drugi raz mnie jumpscare'ował. No już jest 20 minut nagrania nawet i 25. Rozumiem. Rozumiem. No i Foxy. Zajew fajnie, Foxy, nie? Zajew fajnie, nie? Podoba ci się iście tu do mnie. Jeszcze, bo jeszcze ten gówniak. Już zapomniałem nawet, jak ma na imię. Dobra, cichutko, pięknie. Jeszcze muzyczka gra. Sorry, że jestem cicho. Na początku odcinka mówiłem, dlaczego jestem cicho. No ale jak Foxy przychodzi... Odejdź. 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 Odejdź, odejdź, odejdź. Proszę cię. Proszę cię. Proszę cię. No, grzecznie. Chciałem powiedzieć grzeczny lis, ale tu drugi lis przyszedł. Ono przyszło, przyszedł. Tak się mówi, nie? Bo to nie wiadomo, czy kobieta, czy to facet, czy to baba. No, Fox, nie? Nie. Mi się robi za duży ruch. Muszę stosować tą technikę. Ale wy macie stodoły do chuja.
Piąta, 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 piąta. Jest piąta, jest piąta, jest piąta. Nie było za wcześnie, nie było za późno. Co mnie tu robić? Ja widzę to. Jest! Szósta! Szósta jest AM! Szósta! Nie chce mi się robić piąty. Mangle. Odejdź. Co ty tu robisz we FNAF 1, Mangle? Mangle! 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 Co ty robisz we FNAF 1? Co ty robisz we FNAF 1, Mangle? Mangle! Gramy we FNAF 2, ale to jest cutscenka z FNAF 1! Mangle! Dobra, koniec. Mangle! It's me. Mangle, Mangle. Nie chce mi się tej piątej robić. Także to koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Zostawcie like oraz suba. A my widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. No i cześć.